Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale na YouTubie Thermomix Zdrowa Kuchnia Asi. Witam Was dzisiaj, nie sama, jest ze mną moja młodsza córka Emilka.
Cześć!
E, postanowiłam nakręcić filmik z Emilką, dlatego że e, przygotowu- chciałam przygotować e, ulubione kotlety Emilki.
Mm.
Jakie?
Kotlety z jajek.
No właśnie, to są jej ulubione. E, będzie to wersja taka trochę zmodyfikowana, za chwilę Wam powiemy dlaczego. <laughs> Dobra, no to e, powiedz, co będziemy potrzebować tutaj e, do kotletów z jajek. E, surówki nie będziemy robić, więc robimy same kotlety, bo tu jest wersja w Cookidoo jeszcze z surówką. Ale ponieważ Emisia za surówkami nie za bardzo przepada, w przeciwieństwie do nas, no więc zrobimy same kotlety i skupimy się na samych kotletach z jajek. Co potrzebujemy?
E, dwieście gram oleju.
dwadzieścia gram.
No o Jezus. E, plus dodatkowa ilość do smażenia. Jedna łyżeczka soli, jedna szczypta pieprzu czarnego mielonego, sześćset gram wody, dziesięć jaj, sto gram cebuli przekrojonej na pół, a tego nie.
Tego nie właśnie, bo Emila nie lubi <laughs> cebuli. To jest ta modyfikacja, o której Wam mówiłam. Czyli bez cebuli. Olej yy, i ziemniaki. trzysta gram ziemniaków. I słuchajcie, to jest yy, ten moment, kiedy najlepiej jak macie ziemniaki ugotowane dzień wcześniej, zostaną Wam z czegoś yy, po prostu albo specjalnie za dużo ugotujecie, albo po prostu Wam zostaną i nie wiecie, co z nimi zrobić. To właśnie to jest najlepszy ten moment, właśnie ta, ten przepis, żeby wykorzystać te ziemniaki właśnie do zrobienia kotletów z jajek. Coś tam jeszcze potrzebujemy? Ewentualnie pęczek szczy-, szczypiorku, jeżeli chcecie. Tutaj oczywiście <laughs> też bez szczypiorku będzie wersja. No i pięćdziesiąt gram bułki tartej. No i możemy zaczynać. To jest y, pierwsze y, kroki, to będzie surówka z jabłek i spory, więc sobie przechodzimy dalej. Ta surówka notabene jest naprawdę przepyszna, ja Wam ją polecam sobie zrobić, bo y, uwielbiam. A, a tutaj robimy, proszę. Czyli teraz najpierw y, będziemy gotować jajka i wlewamy wodę. Proszę, Emisia, wlewaj wody.
Tak naprawdę gotowanie w Thermomixie jest tak dziecinne proste, dziecinnie proste, że Emila...
Potwierdzam.
<laughs> Tak, Emila już od dawna gotuje sama. Właśnie między innymi z tego powodu, że jeżeli gdzieś tam jest coś, czego ona nie lubi, no to po prostu bierze Thermomix, włącza i gotuje to, co właśnie jej przypada najbardziej do gustu.
O, sześćset jeden.
Dobrze, idealnie.
Włożyć koszyczek, o.
Tak, włożyć koszyczek.
Taki zamknięty taki.
Tak, taki zamknięty, zaraz będziesz go otwierała.
Tak po prostu.
Tak po prostu. Możemy go sobie obrócić od razu tak, ponieważ później będziemy wyciągać gorący. No i teraz dalej.
Umieścić osiem jajek.
Tak, to wkładaj osiem jaj.
I osiem. Raz, dwa,
Weź szybciej, żeby ten, to po dwa może, co?
trzy, cztery, pięć, sześć i siedem, osiem.
Tak.
I teraz zamknąć.
Tak, zamykamy. Zakładamy pokrywę, łącznie z miarką.
Dobrze zamknęłam? Dobrze.
Tak. No i co teraz trzeba będzie? Tak, i tylko przekręcamy pokrętłem na jedynkę i będzie teraz nam jajka gotowało na najwyższym, najwyższej temperaturze na waromie, sto dwadzieścia stopni, około czternastu minut. Więc wracamy za chwilkę do Was. Hej, witajcie ponownie. Jajka nam się już ugotowały, więc możemy robić dalej, Emisiu.
Tak.
Po ugotowaniu jajka schłodzić zimną wodą, czyli musimy najpierw je wyciągnąć. W ten sposób wkładamy tutaj kopystkę. Od razu Wam pokażę, jak to jest wszystko skonstruowane, żeby się nie oparzyć. Proszę.
O!
Widzisz?
Fajnie!
Nie wyciągałaś jeszcze sama?
Nie.
No to widzisz. To teraz już będziesz wiedziała.
Tak.
I teraz słuchajcie, za chwilę do Was wrócimy, ponieważ jajka należy schłodzić. Musimy chwilkę poczekać. E, obierzemy je i przekroimy je na pół. Także za chwilkę do Was wracamy. No i witajcie ponownie, kochani. Mamy już jajka obrane, przekrojone na pół, więc możemy robić dalej nasze kotleciki z jajek. Proszę, Emisiu, co tu mamy napisane?
Do suchego naczynia miksującego włożyć ugotowane jajka.
Tak, czyli wrzucamy ugotowane jajka.
Tak całe?
Tak, możesz tak sobie wrzucić.
Gorące są.
Tak możesz przytrzyma, przytrzymam Ci i wrzucamy. Ciach! I mamy wrzucone.
Założyć miarkę.
Musisz mówić na tyle głośno, żeby wszyscy słyszeli.
<clears throat> No wiem.
<laughs> No, dalej. I przekręcamy na czwórkę.
Cztery. O.
<clears throat> Dalej. Przełożyć do osobnego naczynia.
Tak. Proszę, przekładaj.
Mmm, ale fajne.
Tu, wsypuj. Zobaczcie, jak są fajnie pokrojone jajeczka. Nie musimy trzeć, nie musimy kroić.
Zjadłabym sobie takie.
Zjadłabyś sobie takie?
<laughs> Tak.
Patrz, uciekają mi te jajka. <laughs>
No, za mały talerz.
Tak, za mały talerz. Zaraz to będziemy wszystko mieszać, więc na razie tylko przekładamy tak na talerz. Fajnie pokrojone, słuchajcie. Będą pyszne kotleciki.
Tak.
Już jesteś chyba głodna, co?
Tak. I tak chcę te kotleciki już.
Uwielbiasz je, ja wiem.
Tak.
No to wkładaj naczynie miksujące i robimy dalej.
Jajek jest.
Jeszcze jest, ale to mogą zostać te jajka. Tam. I robimy dalej.
Dobrze włożyłam?
Teraz jest cebula. Co robimy z cebulą? <laughs> Czyli mijamy ten etap, robimy dalej, bo tutaj cebulkę będziemy podsmażać, więc jeżeli Wy lubicie z cebulką, to to wrzucacie sto gram cebuli, zszatkuje nam Thermomix, podpieka i mamy w kotlecikach naszych podpieczoną cebulkę.
Mm. Tam był olej.
Natomiast tak, no bo na oleju trzeba podpiec, ale my nie mamy cebulki, bo Emisia niestety nie lubi cebulki, no więc mamy bez.
Tam był. Aha.
Kolejnym etapem jest trzysta gram ziemniaków. Wrzucamy te ziemniaki, które wcześniej mieliśmy ugotowane.
Wszystkie?
Wrzucaj. No odmierzysz sobie. trzysta gram ma być.
Aha. Dobra.
Wytarujesz? Dobrze. No wrzucaj.
Oj, za dużo.
No to może być.
trzysta czterdzieści.
Tak, to te zostawimy.
To będzie bardziej ziemniaczane.
Tak. No i zamykamy. Włożymy kopystkę i tutaj jest napisane, że możemy sobie pomóc przy pomocy kopystki. Czyli wkładamy kopystkę, ona jest tak skonstruowana, słuchajcie, że jak tu włożymy, to na pewno nam noże jej nie przetną. No i robimy dalej. dwadzieścia sekund yy, i będzie na trójce.
Trzy.
No a kopystkę kto trzyma? <laughs>
Nie wiedziałam, że ja mam ją trzymać.
Tak, i możesz tak ruszać. Chociaż tak naprawdę w większości yy, takiego mieszania przy pomocy kopystki to tylko jest taka mała pomoc, ponieważ Thermomix idealnie sobie daje radę z różnymi produktami, które miksuje, więc tak naprawdę tej kopystki nawet jak nie włożycie, to i tak, i tak nam je dobrze zmiksuje.
Wyciągamy, proszę. Są zmiksowane nasze ziemniaczki.
Tylko że jeden taki po boku został jakiś.
A taki malusieńki został z boku, proszę. Taki malutki został, ale to nic. Możemy go odłożyć. Proszę, tak są zmiksowane nasze ziemniaczki.
Może nie da za dużo tych ziemniaków damy.
Co robimy dalej? Nie, dobrze jest.
Przemieszać kopystką.
Zdjąć pokrywę mikserową, przemieszać kopystką, założyć miarkę i że jeszcze raz. My już mamy e, naprawdę doskonale zmiksowane, ale możemy jeszcze raz zrobić, dobrze. Tym razem założymy sobie pokrywę. Gdzie my mamy pokrywę? Tu.
A trzeba było ten pomieszać kopystką jeszcze.
Znaczy miarkę. No wiem, ale ja uważam, że nie trzeba. No i robimy na... Nie, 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 nie dalej. Robimy jeszcze raz.
Aha, no tak.
Tak. I rozdrabnia nam ponownie. To wszystko zależy od ziemniaków. Jak mamy mięciutkie, nowe ziemniaki, to wcale nie musimy drugi raz miksować. Dobrze, teraz dajemy dwa jajka do środka i teraz to jest ten moment, kiedy chciałaś rozbijać, to teraz możesz rozbijać jajka.
Haha.
<laughs> Emila lubi rozbijać jajka.
Tak.
<laughs>
A mam to włożyć tutaj?
Tak.
Dwa. Oj, za mocno.
Nie, dobrze. Ciach. Całe białko jeszcze trochę zostało. Widzisz?
A skorupka nie wleciała?
Nie. Najwyżej będziemy mieć kotlety ze skorupkami.
<laughs>
<laughs> I teraz wrzucamy jajka z uduszoną cebulką. Co prawda my mamy bez cebulki. I wrzucamy.
Wszystko.
Tak, wszystko. Będzie dużo jajeczek w kotletach.
No i dobrze, bo właśnie lepiej jest jak, duży, jak więcej jest jajek.
No tak, bo smakują.
No.
Rób dalej. Pęczek szczypiorku, oczywiście my bez szczypiorku. <laughs> Teraz bułka tarta. Kupuj. Proszę.
Ile? Aha, pięćdziesiąt.
Tak.
Jeszcze tylko cztery.
No.
Jak to tak idealnie.
Ty musisz idealnie? Ja to nigdy tak idealnie nie robię.
Tak. O! Jest pięćdziesiąt!
Udało ci się. <laughs> No i dalej.
Idealnie.
Łyżeczkę soli, proszę, tu masz sól.
Taką łyżeczkę?
No nie, całą łyżeczkę wrzuć.
O taką.
No to trochę będzie za dużo.
<laughs>
O, tak, teraz. Żeby, tak, tyle.
Tyle?
Wrzucamy. Dalej.
Szczyptę pieprzu.
Pieprzu.
Tu pieprzu tak wrzucimy tak. O. My lubimy pieprz. Możemy trochę więcej wrzucić. No i zakładaj miarkę, proszę, z pokrywą.
O tak.
Tak.
I czterdzieści sekund.
Obracaj. Tak. czterdzieści sekund będzie się mniej. Na trójkę ustawiamy. A my sobie wyciągniemy teraz patelnię. I będziemy zaraz smażyć. Daj olej. Tak.
A pokażemy, jak będziemy smażyć.
Tak? Pokażemy, jak będziemy smażyć. Pewnie, że tak. Pokażemy Wam, jak będziemy smażyć zaraz.
Masz tutaj olej.
No to wlej olej.
Tu?
Tak.
Ile?
Wlej.
Powiedz ile, bo, bo ja nie wiem.
Powiem Ci ile.
To powiesz, kiedy mam już stopować.
Dobrze. Rozgrzewamy patelnię.
Chwila. Dalej.
Tak. Ty wlewaj olej.
Powiedz.
Jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze.
Już?
Dobrze. Hmm? Tak, zakręć, odłóż z boku, żeby nas było widać. I robimy dalej. I tu jest wszystko opisane, że teraz najlepiej sobie przełożymy naszą masę do miski, do miseczki. Przełożysz?
Mhm.
Czekaj, zamieszamy jeszcze. Może, żeby
No, żeby się troszeczkę...
się tak wyrównało. I przekładamy do miseczki. Żebyście dobrze widzieli. O, tak. Mamy fajną, gładką masę. I z tej masy formujemy teraz, weź sobie najlepiej zmocz rączki, żebyś miała wilgotne pod wodą. Będziemy formować kotleciki.
Tyle?
Tak. I teraz formuj kotleciki. I będziemy za chwilę obtaczać też w bułce tartej.
Jak ja mam to zrobić?
No z mokrymi rączkami proszę wziąć. No, albo sobie, albo łyżką sobie możesz tak nakładać, o, jak nie chcesz się brudzić.
Mam to wziąć? <laughs>
<laughs> Nie chce ci się brudzić?
I tutaj mam wziąć ten?
Tak, tu bułka tarta będzie. I obtaczamy sobie w bułce tartej i smażymy na oleju.
To nam uciekło trochę.
Tak.
Proszę, tak, weź łyżką. A, a jak nie, to mokrymi rączkami e, formujemy kotleciki. Tu daj do bułki tartej.
Jakaś taka niefajna figura, ale okej. Zrzucić, o tak?
Tak, a ja biorę rączkami, tak. Ja Wam pokażę, tak, o. Mokre ręce. Dajemy do bułki tartej. O, i mamy kotleciki takie fajne.
To ja może też rękami, bo będzie fajniejsza figura.
No, no właśnie, to weź. Masz mokre rączki?
<clears throat> Tak.
Tak są najlepiej, bo się tak mało klei. No. I słuchajcie, smażymy i za chwilkę pokażemy Wam efekt końcowy. No i kochani, kotleciki z jajek e, upieczone. Proszę, Emisia, tylko uważaj, bo są gorące.
Mhm.
Jeszcze tak wyglądają kotleciki z jajek. E, możecie je jeść z dowolnymi dodatkami, z ziemniaczkami, z surówką, e, albo tak po prostu, albo z jakimś sosem tzatziki, czy do, dowolnie ulubionym sosikiem. E, czasami z keczupem też dzieci jedzą. Podmuchaj, bo bardzo gorące. E, I zapewniam Was, że Wasze dzieci też polubią kotlety z jajek, tak jak Misia polubiła.
No, na razie.
E, są mięciutkie e, i pyszne. Dasz radę?
Nie wiem, na razie muszę podmuchać.
A ja w międzyczasie Was poproszę o to, żebyście skomentowali e, nasz filmik, dali łapkę w górę bądź łapkę w dół. E, ale mam nadzieję, że będzie więcej w górę.
Ale nie rzecz łapek w dół.
<laughs> Nie, łapek w dół nie chcemy. I oczywiście polecam, żebyście i zachęcam do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał na YouTubie Thermomix Zdrowa Kuchnia Asi.
I zachęcam do zamówienia Thermomixów, bo są rewelacyjne.
Tak, Thermomix jest rewelacyjny <laughs> i pomaga nam w codziennym życiu w kuchni.
O.
Tak? I co? Jakie wyszły?
Pyszne.
Pyszne.
Mhm.
Lepsze niż kotleciki takie z mięsa?
Pycha. Mhm.
Z nuggetsy?
Mhm.
No, widzicie. No, także polecamy Wam serdecznie, dziękujemy na razie. Yy, za niedługo już następne filmiki na YouTubie. Mam nadzieję, że Emilka ze mną częściej będzie gotowała, co? Tak? No, że Ci się spodobało.
Może?
Kiedyś już ze mną yy, nakręciła yy, jakieś ciasto chyba czekoladowe z bananów, tak?
Mm.
E, tak, mamy na YouTubie, więc zapraszam do zobaczenia też tego filmiku z Emilką. E, dzisiaj były kotlety z jajek, więc następnym razem coś wymyślimy i Twoje ulubione jakieś danie. Co?
Tak.
Które sama też będziesz robiła.
Naleśniki.
Naleśniki.
<laughs>
Dobrze. No to na razie, słuchajcie kochani, dziękujemy Wam serdecznie. Do zobaczenia. Pa!